Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia. Blumieć zakupy, bo codziennie oszczędzam korzystam z okazji, gdy tylko się pojawią. Wiem, bo codziennie oglądam gazetki i promocje. To ja jestem Chilek, znasz mnie na pewno, codziennie cię mijam, być może w twoim sklepie, ale najczęściej w internecie gazetki i promocje. Gazetki i promocje. Wybój śmiało i korzystaj z okazji, ciesz się rabatami, oszczędzaj na zakupach. Ja Ci w tym pomogę, dlatego oglądaj gazetki i promocje. Oh, yo, yeah. Gazetki i promocje. Śmiało i korzystaj z okazji. Ciesz się rabatami, oszczędzaj na zakupach. Ja ci w tym pomogę, dlatego oglądaj gazetki i promocje. Ojejeje, gazetki i promocje. Gazetki i promocje.